Cześć! Witam Cię serdecznie w ósmym odcinku mojego podcastu o pisaniu pracy dyplomowej. A dzisiejszy temat jeden z największych lęków studentów. A co jeśli obleją mnie na obronie? No właśnie, ten lęk pojawia się często, zwłaszcza w ostatnich tygodniach przed obroną. Ale dziś porozmawiamy o tym, skąd bierze się ten stres, dlaczego nie warto panikować i co konkretnie możesz zrobić, żeby podejść do obrony spokojnie. Cześć, nazywam się Julia Piotrowska i jestem doktorką językoznawstwa oraz właścicielką firmy edukacyjno-komunikacyjnej Slovo. Od lat zajmuję się nauczaniem na poziomie akademickim i publikowałam teksty naukowe pod własnym nazwiskiem. Wykładam, edukuję i szkolę, redaguję teksty. Mam także doświadczenie jako promotorka i recenzentka prac dyplomowych. Wesprę Cię w procesie samodzielnego pisania swojej pierwszej pracy dyplomowej. A teraz zapraszam do słuchania. I pamiętaj, to jest do obrony. Okej, zacznijmy od najważniejszego. Statystyki są po Twojej stronie. Większość studentów zdaje swoją obronę. I to nie żart. Zdecydowana większość osób, które zostały dopuszczone do obrony, kończy ją z sukcesem. Dlaczego? Bo zanim trafisz na egzamin dyplomowy, już wiele przeszłaś. Zaliczyłaś wymagane przedmioty, przeszłaś seminarium, napisałaś pracę, która została zaakceptowana przez promotora lub promotorkę. Masz za sobą opinię promotora i recenzenta. Te wszystkie elementy mają przecież wpływ na końcową ocenę. Podsumowując, obrona to nie wszystko. No więc, co tak naprawdę liczy się na obronie? Na obronie nikt nie oczekuje od ciebie, że będziesz recytować całą pracę z pamięci. Wręcz jest to, bym powiedziała, niewskazane. Dlatego, że tak naprawdę masz kilka minut na to, żeby zaprezentować te najważniejsze swoje założenia związane ze swoją pracą. I bez sensu jest taka sytuacja, kiedy ty rozpędzasz się, zaczynasz za bardzo rozbudowywać ten wątek i nagle się okaże, że komisja ci przerywa, a ty się stresujesz. No, nikomu to nie służy, więc komisja chce zobaczyć, że wiesz, o czym pisałaś. Co jest szczególnie ważne. Wstęp pracy. I chciałabym, żeby to wybrzmiało takimi wielkimi zgłoskami. To jest twój fundament. Warto znać go na pamięć. Skup się na przedmiocie i celu badań, na głównej tezie, na pytaniach badawczych, na metodologii oraz na założeniach teoretycznych. Pamiętaj o wynikach i wnioskach. Opowiedz, do czego doszłaś w swojej analizie, co wynikało z Twojej pracy, co było zaskakujące, a co potwierdziło wcześniejsze przypuszczenia.
Dobre przygotowanie gwarantuje Ci spokój ducha. Okej, ale co konkretnie możesz zrobić, żeby ta Twoja obrona poszła tak, jak sobie życzysz? Wydrukuj i przeczytaj swój wstęp i naucz się go na blachę. Serio. On daje Ci taką solidną ramę, w której możesz się poruszać. Przećwicz krótką prezentację pracy. Nie musisz mieć slajdów, chyba że oczywiście uczelnia tego wymaga, ale w praktyce trzeba streścić po prostu pracę w pięć minut. O szczegółach zresztą opowiadam w takim dłuższym, płatnym trzydziestominutowym nagraniu w serwisie klawo kropka i o i tam pod moim nazwiskiem Julia Piotrowska są e-booki, ale są też podcasty i tam jest taki trzydziestominutowy odcinek poświęcony właśnie pracy, obronie pracy. I tam bardzo szczegółowo omawiam, jak dokładnie wygląda obrona, jakby jakich pytań możesz się spodziewać od komisji i można powiedzieć, że część tych rozważań także jest zawarta w moim e-booku Praca dyplomowa i obrona bez stresu. Przeczytaj swoje wnioski. To jest ostatni, ostatnia część pracy i często kluczowy element obrony. No i poproś kogoś, żeby zadał Ci kilka przykładowych pytań. Dzięki temu zobaczysz, jak reagujesz w stresie. Pamiętaj, że nie musisz znać odpowiedzi na każde pytanie. Jeśli nie wiesz, możesz powiedzieć: nie jestem pewna, ale z tego co pamiętam, albo to ciekawa perspektywa, nie rozważałam tego wcześniej. Co jeśli naprawdę coś nie wyjdzie? To też warto powiedzieć głośno. Nawet jeśli coś pójdzie nie tak, to nie koniec świata. Zdarza się, że ktoś dostanie niższą ocenę albo komisja zaproponuje drobne mm, poprawki. Ale żeby kogoś oblać, to naprawdę rzadkość i musiałaby to być naprawdę <laughs> bardzo poważna sytuacja, na przykład plagiat wykryty na ostatnią chwilę albo totalny brak znajomości tematu, na zasadzie no po prostu milczysz jak mumia, albo przychodzisz na obronę w stanie niewskazującym pod wpływem jakichś środków albo coś takiego. A skoro dotarłaś aż tutaj, no to naprawdę szansa na to, że oblejesz, jest bardzo mała. Podsumowując, nie obleją Cię na obronie, o ile naprawdę napisałaś swoją pracę samodzielnie i przygotowujesz się chociaż trochę do tej rozmowy z komisją, podchodzisz do tego poważnie. Skup się na solidnym opanowaniu wstępu i wiedzy o tym, co, jak i po co badałaś. I oddychaj. To naprawdę nie jest egzamin życia. Trzymam za Ciebie kciuki. Jeśli masz pytania lub chcesz podzielić się swoim doświadczeniem z obrony, napisz komentarz do tego odcinka. Dzięki, że słuchasz i do usłyszenia. Dzięki za dziś. Zostaniesz ze mną na dłużej? Śledź mnie na Insta i na TikToku. Znajdziesz mnie pod nazwą Slovo Julia Piotrowska. Koniecznie skorzystaj z mojej oferty pomocowej dla studentek. E-booki poradnikowe, stylistyczny kurs online, korepetycje dyplomowe, płatne nagrania, a także korekta i redakcja językowa w moim wykonaniu. Wszystko na w w w kropka slovo kropka com kropka p l w zakładce Usługi Studia.
Do następnego odcinka. Pa!